Siemandero, witam Was serdecznie z tej strony Darmusak, a dzisiaj króciutki film na temat bezpłatnych gier, które można oczywiście odebrać na Epic Games. Pierwsza gra to, tak jak widać, Football Manager 2024. Troszkę przyciszę. Myślę, że tutaj chyba nie ma co przedstawiać gry. Wiadomo, jesteśmy właścicielem, menadżerem drużyny futbolowej, no i musimy dojść na szczyt piłkarskiego świata. Dużo opcji, dużo zawodników, dużo formacji, strategii, ekonomii, także myślę, że gierka na pewno przynajmniej niektórym z Was przypadnie do naprawdę gustu. Druga gra to już coś z innego zupełnie obszaru i nazywa się to Sniper Ghost Warrior Contracts. No i jak nie trudno się domyślić, jesteśmy najemnikiem, snajperem, no i musimy wykonywać różnego rodzaju zlecenia. Oczywiście się to wiąże z takimi elementami rozgrywki jak strzelanie na odległość i to na dużą odległość, podkradaniem do przeciwnika, cichym eliminowaniem. Jest opcja przesłuchiwania i dopiero potem wykończenia. I oczywiście przy okazji wykonujemy różne jeszcze inne zadania, tak żeby dopaść nasz cel i zrealizować kontrakt. Ładne ujęcie, piękna robota z odległości. No i zaczyna się akcja. Także słuchajcie, dwie gry. Wydaje mi się, że naprawdę całkiem fajne. Do 12 września do godziny 17 do odbioru Football Manager 2024 i Sniper Ghost Warrior Contracts. A to, co będzie potem, to tutaj widzicie przy okazji. Powiem szczerze, sam nie wiem, co to ma być, ale te dwie gry naprawdę Wam polecam. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!